Hej, hej, witajcie kochane strzelce, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj zapraszam Was na horoskop od ósmego do czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. A kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę i dostaniecie przekierowanie na kalendarz. Nie będę tłumaczyć, jak się zapisać na sesję indywidualną, ponieważ jest to wytłumaczone w filmiku, który będzie umieszczony na końcu tego nagrania, więc odsyłam tutaj, że jeżeli ktoś chce, jeżeli ktoś chce skorzystać z mojej usługi. Moi drodzy, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Moi drodzy, mm, zrobiłam ankietę, ponieważ miało nie być już horoskopów tygodniowych, ale zrobiłam ankietę i tam w tej ankiecie było najwięcej głosów na horoskopy tygodniowe, więc wracamy do tych horoskopów tygodniowych, aczkolwiek one będą troszeczkę w innej formie, że karty tarota będą wyciągane po prostu ogólnie, jak i na uczucia, tak i również na finanse, nie tak jak wcześniej było oddzielnie finanse, oddzielnie uczucia. Teraz będzie tarot ogólnie, karty Lenormand nam dopowiedzą co, jakąś tam historię, no i oczywiście karty rady bez zmian. Zatem już nie gadam, bo nie lubicie tego, wiem o tym. Przechodzimy do czytania. Strzelec. Strzelec od ósmego do czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Kochani, tutaj jest jakieś rozczarowanie, być może przez jakąś kobietę. Yy, I dużo lęku, ale wy, yy, wy z, tego, z tej yy, energii lęku przechodzicie w, w energię cesarzowej. To jest taka jedna wersja. Karty mówią, że nic straconego, tak? Trzy kielichy się wylały, ale dwa jeszcze stoją. Poza tym tak czy tak jesteście w dobrych energiach, bo jest królowa denarów czy cesarzowa, tak? Więc yy, To jest jedna wersja. Dla innych pań, dla pań może być, no również dla panów, tak? Może być tak, że yy, <laughs> może być nieplanowana ciąża, tak? I z tego powodu też może być rozczarowanie, więc jeżeli nie planujecie, to panowie i panie zabezpieczajcie się, tak? Bo karta cesarzowej mówi o płodności, więc tutaj i tym bardziej, że tutaj jest księżyc, tak? Cykle księżycowe, więc na to należy zwrócić uwagę. Poza tym może być jeszcze tak, że z królowej denarów przez jakieś rozczarowanie przechodzicie w energię cesarzowej. Coś was tknie, że zaczniecie tworzyć coś swojego, coś własnego. I karty mówią, żeby się w tym nie poddawać, tak? Pomimo trudności i tego rozczarowania, karty mówią, żeby się nie poddawać. Dociągniemy tu karciochy jeszcze oczywiście, zobaczymy, co tutaj nam y, karty powiedzą. Strzelec od ósmego do czternastego stycznia. No właśnie, wy walczycie same z sobą, nie możecie spać po nocach, ale jest sąd ostateczny i moi drodzy, narodzicie się na nowo. Czyli nie bez powodu też się dzieją takie rzeczy, no ale jest to dziecko, tak? Tutaj paź monet też może mówić, albo wy będziecie więcej czasu poświęcia, poświęcać swoim pociechom, aczkolwiek możecie coś stworzyć też na materii, to nie musi być dzidziuś, tak? Tylko to może być na przykład książka, może być y, jakaś piosenka, czy, czy no jeszcze coś. I więcej nie dociągam, słuchajcie, macie pałac monet, to jest też jedna z najwyższych kart tarota u Cirego Marchettiego, który stworzył dodatkowe karty w tarocie. Więc jest spełnienie. Może też tu chodzić o jakąś nieruchomość, może będziecie kupować jakąś nieruchomość, może będziecie dokonywać transakcji najmu, tak, na działalność gospodarczą, bo ta ciąża to może być też, że stworzycie swoją firmę, tak? No i jest zadowolenie, jest, są monety, więc moje drogie strzelce, dobre energie, wy być może już wychodzicie z tych negatywnych energii, tak? Kierujcie się właśnie tą intuicją, tą swoją pasją i karty mówią, żeby się nie poddawać, tak? Może tu chodzi też o pokonanie samego siebie, tak? Być może jest rozczarowanie związane z tym, że no coś musiało ulec zniszczeniu, coś odeszło, ktoś odszedł i, i po prostu yy, z tego powodu tutaj y, możecie y, przeżywać takie rozczarowanie, tak? Bo, bo no to może być taka energia straty, tak? Ten sąd ostateczny. Aczkolwiek też sąd ostateczny może mówić o jakichś sprawach urzędowych, że będziecie właśnie załatwiać sprawy urzędowe, dzięki temu się narodzicie na nowo, poczujecie tą Energię i, i tutaj no właśnie może być ta działalność gospodarcza albo jeszcze coś innego. No może to będzie kupno domu, aczkolwiek też no, mogą być wielkie remonty w domu, czyli zmiany, czyli coś ulega zniszczeniu i powstaje coś nowego. Nie są to złe energie. No jeśli chodzi o relacje, no to podobnie, tak? Tutaj, że no może być strata kogoś, ale no, może się pojawić właśnie to dziecuszko, aczkolwiek też no, dla panów może pojawić się nowa kobieta, tak? Tutaj jest strata, rozczarowanie i nagle pojawia się nowa osoba. No albo dla pań też no, może być to cesarz, tak? Zamieńcie sobie panie tą energię, więc tutaj no też ciekawe karty. No i zobaczymy, co nam dopowie, do, dopowiedzą karty Lenormand. Karty Lenormand dla Strzelca od ósmego do czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Kochani, drzewo, tak? Drzewo rośnie długo, ale to też może być drzewo genealogiczne, aczkolwiek też karty mogą mówić, żebyście zwrócili uwagę na swoje zdrowie. Kochani, niektóre osoby może będą się uczyć, albo też spotkają na swojej drodze osobę wykształconą, tajemniczą. No, ale no, ta, ta osoba, która się pojawi w waszym życiu, no, doda wam takiego powera, dużo energii, tak? Więc tutaj też właśnie w zdrowiu może wam dodać dużo energii. Dla niektórych to może być wasza energia, że wy na przykład pogłębiacie swoją wiedzę i dzięki temu, dzięki tej wiedzy dostajecie energii, pewności siebie, że wy po prostu no, skupiacie się na sobie, na swoim rozwoju, uzdrowieniu swojego wewnętrznego dziecka, tak? Więc tu może być zdrowie fizyczne, psychiczne, aczkolwiek no, też no, taka, takie energetyczne, że wy może właśnie będziecie się odcinać od negatywnych osób, no tak jak powiedziałam, coś musi się zakończyć, żeby narodziło się coś nowego. I tutaj właśnie szykują się takie zmiany, aczkolwiek to są pozytywne zmiany. Kochani, no zdrowie, tak, czyli też wasze życie, albo też tu może chodzić też o no, drzewo życia, tak, czyli yy, mogą to być dzieci, może to być starszyzna, tak, czyli tutaj rodzice, dziadkowie, może tutaj macie yy, więcej uwagi im poświęcić też. Aczkolwiek też właśnie możecie poświęcić więcej y, czasu dla siebie, tak? Mieć, znaleźć ten czas na uczenie się, czytanie książek, pogłębianiu wiedzy.
Zwróćcie uwagę też na oświetlenie, bo być może mało przebywacie na powietrzu, tu chodzi o promienie słońca. Mogą się pojawić też alergie skórne i będziecie szukać może przyczyny. Mogą być też alergie związane z oczami, także często mogą Wam oczy łzawić, aczkolwiek nie muszą. Zwróćcie uwagę też na poziom cukru, no i ogólnie energię, tak? Czyli energię, oświetlenie w domu, oświetlenie w pracy, albo też no, w jakich warunkach czytacie, uczycie się, tak? Więc tutaj też, no może to chodzić też o promieniowanie, tak? Że może za długo siedzicie przy komputerze czy przy telefonie i na to należy zwrócić uwagę. Aczkolwiek bardzo dobre energie, tak? Pogłębianie wiedzy i yy, no i dostajecie takiej energii, energii życia, więc fajnie. Ok, zobaczymy teraz karty rady dla Strzelca od ósmego do czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Pomoc. Zwracaj się o pomoc. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. I druga karta rady. Słuchaj innych. Być może też tutaj od kogoś innego możesz dostać istotny przekaz, tak? No uważaj też, co mówisz, do kogo mówisz. No możesz też dawać jakieś porady. Zwracaj się o pomoc, ale też nie odmawiaj, jeżeli ktoś poprosi cię o pomoc, tak? Bo też te energie później wracają, może niekoniecznie od osoby tej, która cię poprosiła o pomoc, ale zawsze pojawi się jakaś inna osoba, która ci pomoże. Więc no, ale warto posłuchać też czyichś wskazówek. Oczywiście nie musisz w stu procentach sugerować się wskazówkami tej osoby, ale no, możesz wyciągnąć jakieś fajne wnioski. Moje drogie strzelce, to by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego tygodnia, dużo pieniędzy, spełnienia marzeń, dużo zdrowia i miłości. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ja Was ściskam cieplutko, wysyłam Wam moc potężnej energii. Buziaczki, pa, pa, do następnego razu.